Cześć, witaj w moim wideo Medytacja dla początkujących i dla opornych też tak to można nazwać. A to tylko dlatego, że nie jestem typową osobą, która uczy medytacji. Tak naprawdę to jej w ogóle nie uczę. To jest moja także droga do uzdrowienia. Przetestowałam, wiem, że medytacja ma rewelacyjne efekty, zarówno na nasze wnętrze, jak i na zewnętrze, <laughs> tak to można nazwać. A konkretnie, kiedy medytowałam regularnie, jakoś tak wszystko fajnie się układało i dlatego postanowiłam po prostu bardziej zgłębić temat. Niewiele jest takich naprawdę fajnych medytacji, które sama chciałabym słuchać i z tego powodu tak naprawdę zrodziła się ta potrzeba nagrania własnych medytacji. Poza tym wiem, jak to jest. Czasami jest tak, że a kurczę, mój głos nie będzie Ci totalnie pasował, dlatego będziesz wolała słuchać medytacji kogoś zupełnie innego. To jest okej. Też tak czasami mam, że kogoś po prostu słucha się milej, kogoś troszeczkę mniej miło. Chociaż ogólnie jestem bardzo tolerancyjna i tak naprawdę 90% medytacji wcale nie przeszkadza mi czyjś ton głosu, czyjś sposób mówienia <laughs> i tak dalej. Jeżeli podobają Ci się moje medytacje, super, bardzo się cieszę. Tak jak mówię, nie jestem żadnym duchowym guru ani nikim takim. Pomysł na to wszystko zrodził się tak naprawdę z tego, żeby pokazać tą normalną, codzienną stronę medytacji. Więc jeżeli będę nagrywała dla Ciebie tutaj jakieś filmiki, będą one czysto praktyczne, ponieważ coś pomogło mnie i być może pomoże także Tobie. Bo wiem, że może być jeden, dwa sposoby, na kogoś podziała jeden, na kogoś podziała drugi i tak dalej, i tak dalej. Czasami jest też tak, że może powtórzę coś, co już gdzieś słyszałeś czy słyszałaś, ale będzie to w innych słowach, gdzie dotrze to do Ciebie bardziej, albo wręcz przeciwnie. Pójdziesz na czyjś inny kanał, albo usłyszysz to od koleżanki, kolegi, cokolwiek i dotrze to do Ciebie bardziej, bardziej to z Tobą zrezonuje. Więc super, że jesteś. Porozmawiajmy sobie o tym w ogóle, jak zacząć medytację. <laughs> Nie skłamię, jeżeli powiem, że najlepiej jest po prostu zacząć. Nie musisz mieć nie wiadomo jakiej przestrzeni, nie musisz mieć nawet nie wiadomo jakiej ciszy. Oczywiście super jest na początku mieć ciszę, wiedząc przynajmniej, że nikt ci nie będzie przeszkadzał. Ale pozwól, że zademonstruję ci, jak wyglądały moje zupełne początki medytacji. Mitem dla mnie jest, że można nie myśleć o niczym. Może po prostu nie jestem na tym etapie, może istnieje taki moment, do którego dojdę, że będę potrafiła przez 5 minut wyłączyć zupełnie swój mózg. Jednak na chwilę obecną tak wygląda moja medytacja. Znajduję wygodną pozycję.
Może to być taka, może to być tradycyjna kokardka, jak mówią dzieci w przedszkolu. I zaczynamy medytację. Okej, teraz chwila dla Ciebie. Wyluzuj się, wyluzuj się. Będzie okej. Tak mi niewygodnie. No nie, tak też nie. Okej, skup się. Kurczę, czy zdążę potem, żeby wyskoczyć do sklepu i wrócić w sam czas na rozmowę? Skup się, to tylko kilka minut. Wszystko zdążysz. Okej. O, pies chce wyjść na dwór. Pies zaczyna warczeć. Cicho bądź. Muszę się skoncentrować, bo nie wyjdzie. Dobra. Na czym skończyłam? Tak. Tak mniej więcej wyglądają moje medytacje. Czy to obniża ich skuteczność? Nie. Myślę, że musi minąć pewien moment. Musisz ileś tych medytacji zrobić, wykonać, przeprowadzić, po to, żeby w końcu móc być w tym miejscu i w tej pozycji, że okej, nawet jeżeli pies będzie chciał wyjść na dwór, nawet jeżeli ktoś cię zawoła, czy cokolwiek, że nie zostaniesz wybity z tego rytmu. Na początku jest to bardzo trudne i niemalże niemożliwe, więc nie biczuj się, nie bądź na siebie zły, zła, bo tak po prostu jest i będzie, że na początku będzie cię denerwowało absolutnie wszystko. Nadal mnie denerwuje coś tam, albo że nie mogę się dostatecznie skupić i nie popłynę tak zupełnie z flow. To jest zupełnie normalne. Na początku ważny jest po prostu ten czas, który poświęcisz sobie. Zaczynaj od tych krótszych medytacji. 5-minutowych, 7 minut. 7 minut to jest super ekstra czas na medytację moim zdaniem na sam początek. Dojdziesz do 15, mega wielki szacun. Ja nadal mam trudność z medytacjami, które trwają po 30 minut. No bo jak znaleźć 30 minut w ciągu dnia na to, żeby być tu i teraz i w ogóle wyluzować się? Niemalże niewykonalne, ale spokojnie, dojdziemy do tego razem. Bo tak jak mówię, nawet ja nie jestem jeszcze w tym miejscu. Wykonałam chyba dopiero ze 2-3 takie medytacje, które trwały około 30-40 minut. Jest to zupełnie inny styl, nawet tak możemy to określić, do tych medytacji 5-7 minutowych. Ale nawet te 5-7, 10-minutowe na sam początek w zupełności wystarczą dla Ciebie, żebyś zobaczył, zobaczyła, jaka jest ogromna różnica.
W ogóle w tobie i tak jak mówiłam, jak i na zewnątrz. Inaczej patrzysz na świat, inaczej jesteś bardziej świadomy i świadoma tego, że coś się zadziewa i coś się zadziewa po twojej myśli. Wdzięczność, praktyka wdzięczności, także będziemy to robić. Jest to mega fajna rzecz i także magia się dosłownie dzieje. Tak więc nie szukaj Bóg wie jakiej przestrzeni. Jeżeli jesteś w stanie odciąć się na te 5-10 minut, dać znać wszystkim domownikom, że ej, słuchajcie, potrzebuję 10 minut ciszy i spokoju, to będzie super. W zupełności wystarczy. Zamknij się w pokoju, zamknij się w łazience. Dla mnie ważne jest, żeby siedzieć podczas medytacji, jeżeli chcę być w niej obecna. Dlatego, że jeżeli będę leżała, na 90% zasnę, bo odpłynę po prostu w medytacji. Jeżeli chodzi o medytację na dobry sen, mega, znaczy, że się sprawdziła, ale jeśli jest to jednak medytacja, która ma wprowadzić Cię w ten dzień albo robisz ją gdzieś w ciągu dnia i masz jeszcze coś do zrobienia i musisz być tu i teraz, to jednak fajnie jest, żeby usiąść. Czy musi to być siedzenie po turecku? Niekoniecznie. Może to być jedna noga w dół, mogą być to obie nogi w dół. Możesz siedzieć nawet tak. Tobie ma być wygodnie. Ty masz w tej medytacji wytrzymać, być w stanie wziąć głęboki wdech i wydech. <laughs> I po prostu odpal sobie, znajdź medytację. Polecam Ci medytacje, które znajdą się także na moim kanale. Będą to medytacje na dobry dzień, będą to medytacje obfitości, wdzięczności. Przejrzyj listę, bo będę starała się regularnie coś dodawać. Polecam Ci medytacje prowadzone na sam początek, ponieważ jeśli będziesz robić medytację tylko i wyłącznie z muzyką, to ten mózg jeszcze bardziej będzie szaleć. Nie będziesz się denerwować, bo nie będziesz <laughs> wiedział, wiedziała, o czym Ty masz tak naprawdę w tej chwili myśleć. Okej, nie myśl o niczym, nie myśl o niczym, ale się nie udaje, bo za chwilę znowu idzie cały pociąg, cały natłok, wszystko się psuje i medytacja jest nieudana i po tym zazwyczaj osoby mówią, nie, próbowałam medytacji, to nie działa. Nie działa, bo nasz mózg jest bardzo niepokorny. Nasz mózg nie potrafi się wyłączyć. Widziałaś <laughs> memy z mózgiem. Ej, śpisz? Tak śpię. Mózg, daj mi spać. A pamiętasz? Nasz mózg się nigdy nie wyłącza. Także polecam Ci z całego serca medytacje prowadzone. Ja w dalszym ciągu, jest już kilka miesięcy mojej podróży w medytację.
Nie oszukuj się, nie robię tego regularnie, codziennie. Bardzo bym chciała. Ty także się nie biczuj. Jeśli co drugi dzień, jeśli raz w tygodniu na początek znajdziesz ten moment, żeby pomedytować, a potem w trakcie dodasz do tego jeden dzień kolejny i kolejny i kolejny, to będzie mega droga. Nie musisz od razu medytować jak Budda, nie musisz medytować jak mnich, gdzie zupełnie nic cię nie wytrąci z równowagi. To jest droga, do której dojdziesz, to jest coś, czego się nauczysz. To jest coś, co będzie ewoluować. Ale tak jak mówię, w medytacji prowadzonej ktoś opanowuje twoje myśli. Ktoś mówi ci, o czym w tej chwili masz myśleć i to trzyma ten nasz mózg na wodzy, bo ten mózg się koncentruje na tej chwili, na tym, o okej, to teraz muszę sobie wyobrazić wodospad. Okej, no to wyobrażam sobie ten wodospad, aha, okej, to teraz muszę w ten wodospad wejść. Więc mózg jest trzymany na wodzy. I jest to naprawdę coś fantastycznego, szczególnie dla początkujących, gdzie, tak jak mówię, mózg, nasze myśli będą zupełnie wszędzie. Czy robię to dobrze, czy robię to źle? Nie ma czegoś takiego według mnie jak źle przeprowadzona medytacja. Będą dni, kiedy wejdziesz w medytację głębiej, będą takie, gdzie po prostu ją przelecisz i zupełnie zapomnisz. O kurde, czy ja sobie zdążyłam wyobrazić i tak dalej. Zostaw to. Jutro będzie lepiej. Jutro też będzie dzień, za 2 dni będzie kolejny dzień. Spokojnie, krok po kroku, medytacja po medytacji. Wypróbuj różne. Może bardziej będzie z tobą rezonować medytacja, którą robisz rano, może ta, którą robisz wieczorem. To też ma znaczenie w tym, czy się zniechęcisz do dalszej medytacji, czy też nie. Super jest zacząć dzień z medytacją, bo nastrajasz swój mózg na zupełnie inne fale, ale też z drugiej strony potrzebujemy się wyspać. Jeżeli dasz radę robić medytację 2 razy dziennie, ekstra, jak dla mnie szacun. Ale może być tak, że <laughs> raz zrobisz tu, a raz zrobisz tam. Zawsze kiedy czujesz też, że kurczę, zaraz wybuchnę, że coś potrzebuję, nie wiem, muszę wyjść, muszę pójść na spacer, muszę odsapnąć, to też jest dobry moment. Kurczę, może medytacja. Więc będzie czasami tak, że jest jakaś potrzeba, żeby zrobić coś tu i teraz, po prostu to zrób. Więc zachęcam Cię, aby nie czekać, nie zwlekać, tylko po prostu, jeżeli dookoła Ciebie w tym momencie nikogo nie ma, wiesz, że przez najbliższe 5 minut nic się nie zadzieje. Włączenie trybu samolotowego w telefonie także pomaga, bo wtedy połączenia nie będą do Ciebie przychodziły przez te 5 minut. Nic się nie wydarzy przez te 5 minut. Ja wiem, że Może być tak, że ale może zadzwonić ktoś, nie wiem, ze szkoły, albo mama będzie potrzebowała mojej pomocy, albo coś tam jeszcze innego, albo czekam na przesyłkę na kuriera. Okej, to jeżeli czekasz na przesyłkę na kuriera i wiesz, że w tych godzinach przyjeżdża, to po prostu w tym czasie nie rób medytacji, <laughs> bo wyrywanie ciebie z czegoś nie sprawi, że polubisz tą czynność. Niech to będzie taki twój czas ze sobą. Okej, to teraz koncentruj się na sobie, tylko i wyłącznie na sobie i działamy. I dawaj znać, jak ci idzie, ile dni z rzędu medytujesz, czy w ogóle zaczynasz dopiero, czy wracasz do medytacji po jakimś czasie. Ja wracam teraz do medytacji po jakimś czasie. Cały czas gdzieś te medytacje ze mną z tyłu są, ale byłam bardzo zajęta i ciężko mi było się nawet skupić, skoncentrować na tej chwili dla siebie. Wiem, że to był błąd i to jest wymówka, bo znalezienie tych 5-7 minut dla siebie nie powinno stanowić problemu. Tak jak mówię, nie musisz się przygotowywać do medytacji. To medytacja Ciebie przygotowuje do dnia, do nocy, do tego, żeby lepiej ten czas tutaj na ziemi spędzić. Także zachęcam Cię do wybrania kolejnej medytacji z mojego kanału, albo jeżeli nie pasuje Ci cokolwiek we mnie, to znajdź jakąś inną, ale po prostu zachęcam Cię do bycia tu i teraz. Także dziękuję, daj znać w komentarzu, jak tam Twoja podróż, czy jest to punkt startowy, czy już dalej. I do zobaczenia w kolejnych filmach.